Mega smaczne, rozpływające się w ustach żeberka. Żeberka nacinam, oczyszczam z błony i robię marynatę. Musztarda, miód, pieprz, papryka słodka, sól, sos sojowy mieszam dokładnie. Zanurzam i obtaczam porządnie mięsko. Następnie wkładam do lodówki na minimum dwie godziny, najlepiej na całą noc. Mocno rozgrzewam olej, na olej wrzucam kilka ząbków czosnku i obsmażam na głębokim oleju z każdej strony żeberka. Kroję bazylię, pietruszkę i do żaroodpornego woda, sos sojowy, pieprz. Układam żeberka i posypuję zieleniną, czosnkiem. Dodaję czosnek z odrobiną oleju, na którym smażyłem. Przykrywam i do piekarnika na dwie godziny. I po dwóch godzinach moje żeberka są już gotowe. Pozdrawiam serdecznie, rosołowy kropka p l.